Witajcie na kanale Podróże Karolci.
Malediwy. Malediwy kojarzą się z luksusem, drogimi resortami i prywatnymi wyspami. Ale czy da się to zrobić inaczej? Taniej? Bardziej lokalnie i autentycznie? Zobaczcie, jak wyglądają Malediwy na własną rękę. Bez agencji, bez pięciogwiazdkowych hoteli, za to z wielką przygodą. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od podstaw. Lot do Male jest najlepiej szukać z wyprzedzeniem. Często można już trafić na bilety za 1500-2000 zł w dwie strony z przesiadką. Potem zostaje wybór lokalnej wyspy. My wybraliśmy wyspę Thulusdhoo. Miejsce, które łączy piękne plaże z lokalnym życiem i przystępnymi cenami. Wyspa Thulusdhoo znajduje się około 30 km na północny wschód od stolicy Male. Położona jest w atolu Kaafu. Słynie ona z dobrych warunków do surfingu, a także pięknych plaż i turkusowej wody. Z lotniska w Male na wyspę można dostać się promem publicznym lub speedboatem. Prom jest tańszy, kosztuje około $2 od osoby, ale podróż trwa znacznie dłużej, ponieważ około 2,5 godziny i pływa raz dziennie. Druga opcja, którą my wybraliśmy, to speedboat. Jest on znacznie szybszy. Podróż trwa około 30-40 minut, ale też dużo droższy. Koszt to $25 od osoby. Jeśli chodzi o nocleg, to my wybraliśmy guest house Blue Heaven. Kosztował on nas 4000 zł za 3 tygodnie pobytu.
W cenie mieliśmy również tradycyjne malediwskie śniadanie, które nazywa się mashuni. Jest to mieszanka rozdrobnionego tuńczyka, świeżego kokosa, cebuli i papryczki chili. Podawane jest z malediwskim chlebem, który nazywa się roshi. Do tego mieliśmy również dodany sok pomarańczowy oraz ugotowane jajka.
Nie jest oczywiście to resort i daleko mu do niego, ale jest czysto, wygodnie i z klimatyzacją. A do plaży mamy około 4 minuty. Natomiast trzeba podkreślić, że jest to plaża, na której nie można opalać się w bikini, ponieważ na lokalnych wyspach obowiązuje kultura islamska i są specjalne plaże dla turystów, tak zwane Bikini Beach. I do plaży Bikini Beach mieliśmy około 10-12 minut.
My na Malediwach byliśmy w okresie bożonarodzeniowym i kolację wigilijną jedliśmy na plaży. Kosztowała nas ona 15 dolarów od osoby i w jej skład wchodziło bardzo dużo potraw.
Wam powiem, jak to wygląda w restauracjach. Czy ceny są naprawdę takie duże? Też wrzucę Wam za chwilę, jak wyglądają posiłki. No i teraz tak wygląda zupa pomidorowa, którą zamówiliśmy. Kosztuje 40 rupii malediwskich. Do tego doliczany jest podatek, ale w przeliczeniu to wychodzi około
No myślę, że trochę ponad 3 dolary jakoś wyszła ta zupa.
3.
3,5, myślę, że około 15 zł.
No.
Tutaj macie takie przykładowe danie: ryż z kurczakiem lub ryż z tuńczykiem, do tego jajko i chipsy krewetkowe. I za jedną taką potrawę dla osoby trzeba zapłacić 65 rupii malediwskich, co w przeliczeniu wychodzi około 4,5 dolara, co nam daje razem z podatkiem mniej więcej 18-19 zł za taką potrawę. A to deser, który jest bardzo ciężko dostać na Malediwach. Nam się udało chociaż raz go zjeść. Nazywa się Gabuli Boakiba. Jest to tradycyjne malediwskie pieczone danie, które jest przygotowywane z młodego kokosa, mąki, cukru i wody jaśminowej. Codziennie piliśmy i jedliśmy kokosy. Kupowaliśmy je u pana w budce na plaży. Cena jednego kokosa to 3 dolary. Na wyspie jest kilka sklepów, w których można dostać dużo przekąsek, napojów i najpotrzebniejszych rzeczy w rozsądnych cenach. Jest również lodziarnia z możliwością wymiany dolarów na rupie malediwskie po znacznie lepszym kursie.
Są to, moi drodzy, najpiękniejsze pieniądze, jakie w życiu widziałam. 1000 rupii malediwskich. Coś wspaniałego.
Na wyspie znajduje się również apteka, szpital, fryzjer, a więc tak naprawdę wszystko, czego potrzebujecie.
Byliśmy dzisiaj na połowach oktopusa, proszę bardzo, oto ten pan, pan Luba Oktopus. Było... <laughs> Yes, this is your name.
Po złowieniu ośmiornicy trzeba usunąć jej wnętrzności, woreczek z atramentem i dziobak między ramionami. Przy okazji można nakarmić nimi rekina. Po wszystkim zostaliśmy zaproszeni przez Lubę na obiad, który sam dla nas przygotował ze złowionej ośmiornicy. Trzeba tutaj podkreślić, że nigdy w życiu nie jedliśmy lepszej.
Byliśmy dzisiaj zobaczyć produkcję Coca-Coli na wyspie na Malediwach, na której się znajdujemy. Niestety nie mogłam zrobić nagrania, ponieważ zabierają telefony, jakiekolwiek kamery, więc nie było to możliwe. Ale doświadczenie bardzo fajne. Oni też produkują tą kolę z odsalanej wody, więc bardzo fajnie było to wszystko zobaczyć, jak to wygląda. No i byliśmy również w szoku, jaką ilość produkują przez godzinę tego wszystkiego. Z takiej małej jednej buteleczki są w stanie wyprodukować przez godzinę
80 tysięcy.
80 tysięcy coli, butelek, więc ilość, w szoku byliśmy.
Butelek.
W każdym razie, tak, właśnie tak.
I polecamy, żeby odwiedzić. Sympatyczna sprawa.
Jakbyście byli na Malediwach, czy przypłynąć speedboatem, jeżeli nie bylibyście akurat na tej wyspie, a jeżeli będziecie na tej wyspie, to serdecznie polecamy wybrać się na wycieczkę do Coca-Coli.
Dzięki uprzejmości Luby i jego rodziny mogliśmy zobaczyć i doświadczyć, jak wygląda prawdziwy obiad u Malediwczyków w domu. Był on naprawdę pyszny i ostry.
Jesteśmy u Luby rodziny w domu.
Nice.
Luba nas zaprosił do siebie na obiad. Jest tutaj bardzo dużo, tu jest zupa z ryby, ryż, tu jest specjalny sos, tu jest chili. Tu jest to, co jedliśmy dzisiaj rano na śniadanie.
What is the name of this one?
Rakuru is a fish soup kind of.
Rakuru, rakuru, rakuru.
It's like it's little like
Tuna?
it's yeah, it's a tuna paste actually.
It's, yeah. Yeah.
A tutaj macie tuńczyka, cebula, limonka, słodkie ziemniaki.
Yes.
Na wyspie można spotkać wiele ciekawych zwierząt. Między innymi papugi. Jedna z nich zjadła Kubie loda. Kraby, zające. W nocy można udać się do punktu, z którego obserwuje się rekiny. A o zachodzie słońca przylatują nietoperze. Thulusdhoo to jedno z najlepszych miejsc na Malediwach do surfowania. Przyciąga surferów z całego świata. Są specjalne miejsca, gdzie można wykupić lekcje i doświadczyć tego wspaniałego sportu wodnego. Trzeba pamiętać, że nawet jak poleci się w okresie suchym, to nie zawsze jest piękna pogoda. Sylwestrowa noc na Malediwach była wspaniała, a zjawiskowe fajerwerki były puszczane ze statku na wodzie. Niestety, po niedługim czasie przyszedł monsun i jego tropikalny deszcz pozalewał ulice. Na szczęście na wyspie nie ma betonowych dróg i ulic, dzięki czemu woda wraca szybko do oceanu.
It's really crazy. <laughs> Happy New Year! Happy New Year!
Jeśli Wam się uda, możecie też trafić na plankton, który robi niesamowite wrażenie. To była podróż zupełnie inna niż wszystkie. Bez luksusu, bez planu, ale z ogromem emocji, pięknych miejsc i niesamowitych ludzi. Pokazaliśmy Wam Malediwy takimi, jakie są naprawdę. Proste, spokojne i magiczne. Na koniec krótkie podsumowanie kosztów. Cała ta trzytygodniowa przygoda na Malediwach, razem z lotami, noclegami, jedzeniem, wycieczkami, zamknęła się w okolicach 20 tysięcy złotych za dwie osoby.
I wiecie co? Wcale nie trzeba spać w luksusowym resorcie, żeby przeżyć coś wyjątkowego. Wystarczy otwartość i chęć odkrywania świata na własnych zasadach. Jeśli marzy Ci się malediwski raj, serio, to jest do zrobienia.
Plażę na Thulusdhoo osłania falochron, za którym znajduje się przepiękna rafa. Już tam możecie doświadczyć tego wspaniałego podwodnego świata na Malediwach i spotkać wiele wspaniałych zwierząt. A po więcej o podwodnym świecie, wycieczkach i cenach z wyspy zapraszam Was do mojego pierwszego odcinka o Malediwach na własną rękę.
A teraz już naprawdę dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!